W obecnym czasie ludzie zastanawiają się, czy lepiej inwestować w akcje określonych spółek, czy może też w dzieła sztuki. A gdybyśmy powiedzieli Państwu, że również można inwestować w książki artystyczne. I właśnie o tym chciałbym porozmawiać z naszym wyjątkowym gościem, pan Edward Ley z wydawnictwa artystycznego Kurtiak i Ley. Dzień dobry panu.
Dzień dobry.
To może zacznijmy tak od podstaw. Czym dokładnie zajmuje się Pana wydawnictwo artystyczne?
No, prowadzę z Urszulą Kurtiak wydawnictwo artystyczne, o, już nie pamiętam od kiedy, chyba ponad trzydzieści lat. No i drukujemy książki na artystycznych papierach i ręcznie czerpanych, typograficznie i współczesnymi metodami i ręcznie te książki zszywamy, oprawiamy w skóry, w jedwabie i inne szlachetne materiały. Są to numerowane, niskonakładowe egzemplarze. W różnych językach to robimy, no i staramy się, żeby to były piękne rzeczy, o jakich marzyliśmy.
Mhm. I mówiąc właśnie tutaj o tych niskonakładowych, mówi Pan, że ile takich książek na przykład może, może być wydanych, stworzonych?
E, nawet wydawaliśmy jeden egzemplarz książki. Wydawaliśmy książkę w nakładzie pięciu egzemplarzy również. To pamiętam na przykład na zamówienie e, przyjaciół Adama Hanuszkiewicza, znanego aktora, reżysera, e, postanowili zrobić mu niespodziankę i zamówili u nas pięć egzemplarzy książek. Mistrz dostał jedną, a resztę kupili kolekcjonerzy w Polsce. Więc nawet jedną książkę można wydać.
Mhm. I czym tak naprawdę różni się ten jeden konkretny egzemplarz od całej jakby masy książek, które po prostu znamy szeroko dostęp-, szeroko dostępnej właśnie skali dla każdego?
No, książka artystyczna, książka kolekcjonerska, ja bym to tak porównał, tym się może różnić od innych książek, jak obraz namalowany przez artystę, no, od kopii wykonanych na przykład w kilkuset tysiącach egzemplarzy. Czyli takie bym porównanie mógł e, powiedzieć. Dlatego, że to są z dużym nakładem robione, z wykorzystaniem bardzo doskonałych materiałów, z wykorzystaniem świetnych artystów i ręcznie one są oprawiane. Książki normalne są maszynowo oprawiane, tam człowiek w ogóle tego nie dotyka, drukuje się w komputerze, drukuje maszyna, pakuje, wysyła do księgarni. Nie ma nawet dotyku ręki ludzkiej po drodze.
Mhm. No i część oczywiście osób może zastanawiać się, jak by wyglądało inwestowanie w tego typu, w tego typu właśnie dzieła i jak Pan na przykład widzi takie podejście, w którym zastanawiamy się, czy daną pozycję, właśnie taką książkę artystyczną warto byłoby zainwestować swoje pieniądze, by móc przetrzymać właśnie kapitał na, w cięższych czasach, ewentualnie żeby właśnie on zyskał na wartości w przeciągu x lat. Jak Pan w ogóle widzi takie podejście do, jakby, do, jakby nie patrzeć sztuki, jakby w formie po prostu stricte e, trzymania kapitału?
Tak, książki artystyczne są po prostu częścią sztuki. Tak jak malarstwo, tak jak grafika, tak jak rzeźba, też zajmują swoje poczesne miejsce w sztuce. Z tym, że na przykład książkę artystyczną trudniej jest podrobić niż obraz, niż malarstwo, czego doświadczamy bardzo często, bo nawet w ciągu ostatnich kilku lat zarówno dom aukcyjny Sotheby, jak i Christie sprzedali kilkadziesiąt obrazów, trzydzieści obrazów, które okazało się, że były falsyfikatami na prawie trzydzieści milionów złotych. Czyli nawet tak szanowne domy aukcyjne, które mają fachowców, którzy są w stanie stwierdzić, czy to jest oryginał, czy nie oryginał, też się mogli mylić. Natomiast książkę to jest trudniej podrobić, bo tak, trzeba by podrobić papier czerpany, trzeba by podrobić te czcionki, na którym to jest wydrukowane. Potem to jest ręcznie zszywane. Też trzeba by podrobić na przykład grafiki, które są w książce, czy to są linoryty, czy drzeworyty. Także jest to trudniej, trudniejszy produkt do podrobienia, natomiast ceny książek, e, takich nawet współczesnych, osiągają wcale wysokie wartości. Bo powiem o jednej z takich najstarszych książek drukowanych, to była, jest słynna Biblia Gutenberga, która została sprzedana za niecałe cztery miliony dolarów. Natomiast książka współczesna Ptaki Ameryki została sprzedana za jedenaście milionów dolarów. Czyli nawet książki współczesne, artystyczne mogą osiągać wysokie ceny i mogą być świetną lokatą kapitału. Ale gwarancji, która przybierze na wartości, który produkt, czy malarstwo, czy rzeźba, bardzo trudno to stwierdzić. To jest trochę jak loteria, niemniej jednak zawsze można się cieszyć z takiego nabytku. Książkę można na, na dodatek jeszcze czytać, wchłaniać jej treści, wartości, więc ona ma, ona jest taka wszechstronna.
No dobrze, tutaj przepraszam od razu za bardzo takie pragmatyczne podejście, ale zastanawia mnie w sytuacji, kiedy ktoś stwierdza, dobrze, zainwestuję w książkę artystyczną, od czego właściwie powinien zacząć? Czy jest jakiś spis dzieł, które mogłyby zyskiwać na wartości, czy, czy są jakieś pewne kanony, których należy przestrzegać, by na przykład odpowiednio zainwestować te środki, a nie na przykład kupić coś, no co, co mówiąc po prostu nie będzie, nie będzie zyskiwało na wartości przez lata? Jak to pan widzi jako ekspert w tej dziedzinie?
E, więc z naszego doświadczenia wy, wy, wynika to, że takim najpewniejszą inwestycją to jest inwestycja w takie produkty, które wymagają rzeczywiście, które są rzadkie, które są dobrze wykonane, z użyciem doskonałych materiałów. One zawsze będą cenniejsze od produktu masowego, wy-, wykonywanego w dużych ilościach i ponadto będzie dawało więcej satysfakcji. Jeżeli chodzi o książkę, to druk typograficzny, czyli polega na tym, że zecer zbiera czcionki i układa wiersz po wierszu całą stroniczkę, potem to się odbija w prasie i on rozwiązuje ten cały skład i układa tekst następnej strony, też się to związuje i odbija w prasie. Więc jest to, szczerze mówiąc, bardzo trudna, bardzo skomplikowana rzecz, która oczywiście przez wieki była w powszechnym użytku, ale dzisiaj to już nie. Czyli książki drukowane typograficznie na pewno będą miały większą wartość, one już mają większą wartość. Ponadto książki drukowane na szlachetnych papierach, czyli na ręcznie czerpanych papierach lub artystycznych papierach, które nigdy się nie starzeją. My drukujemy właśnie książki na takich papierach i dajemy dożywotnią gwarancję. One się nigdy nie zestarzeją, to są wiecznotrwałe papiery. Więc drugim tym argumentem, oprócz formy druku, jest rodzaj użytych materiałów, czyli papier artystyczny lub ręcznie czerpany. Trzecia, czy ta książka jest rzeczywiście ręcznie oprawiana i w jakie materiały, bo jeżeli oprawiana jest w skórę, to jest najszlachetniejszy materiał, który, który bardzo jest trwały i przyjemny w ogóle w, w dotyku, w użyciu. Czyli to jest taki trzeci element, że one są z najlepszych materiałów i oczywiście artyści to robią wysokiej klasy, czyli oceniamy teraz projekt oprawy, czy on jest powtarzalny, czy jest unikatowy. W naszym przypadku na przykład, jak wydaliśmy Proroka Gibrana, to jest taki jeden z naj, najsłynniejszych tekstów, druga najlepiej sprzedająca się książka na przykład w Stanach Zjednoczonych. Tu pokażę nawet, jak wygląda, mamy tu akurat po angielsku egzemplarz tej książki, ale jest też po polsku wydany i jego wydaliśmy tylko w czterdziestu pięciu numerowanych egzemplarzach po polsku i też po angielsku. E, zawiera linoryty e, sygnowane i numerowane przez artystę. Jeszcze te linoryty są odbite na ręcznie czerpanym papierze o tysiącletniej gwarancji. No, to już jest taki najwyższy top i każda oprawa jest inaczej wykonana. Tak jak ktoś ma taką książkę na świecie, to wie, że tak wykonaną, w takiej oprawie tę książkę on ma jedyny. Natomiast środek jest ten sam, tylko ma też linoryty numerowane i sygnowane przez artystę. To są takie najpewniejsze rzeczy, w które należałoby, można byłoby inwestować, jeżeli ktoś ma e, rzeczywiście nadmiar gotówki i chciałby mieć ją bezpiecznie gdzieś ulokowaną. Ale nasze książki, ludzie, oprócz tego, że kupują e, dla siebie jako formę inwestycji, to oni myślą, że oni zostawią to swoim wnukom, którzy zostawią to jeszcze swoim wnukom.
Ale, mhm.
Czyli że coś po nich zostanie, jakaś kolekcja e, dzieł niezwykłych, e, wiecznotrwałych, no i oczywiście bardzo szlachetnych, tak jak książka.
Czyli widzimy tutaj, że jest wiele czynników, które wpływają na wycenę takiej książki, ponieważ mamy pierwsza kwestia to jest, co to jest za książka. Druga kwestia tego, czy jaki artysta tutaj jakby miał swoje też, miał oczywiście tutaj swój udział w tworzeniu tej książki artystycznej i w tym, kiedy dany artysta na przykład mógłby być bardziej doceniany gdzieś w przyszłości, to również i ta książka zyskiwała. Natomiast proszę właśnie, proszę mi powiedzieć, czy w sytuacji, kiedy mamy określony tytuł, mamy określony tytuł i kupujemy książkę artystyczną, to czy fa- sam fakt, że jest to książka, która już wielokrotnie była wydana, czy tylko sam fakt, że jej, że tej książki artystycznej jest niewiele, to to będzie tylko jakby tym czynnikiem, który, dzięki której będzie to dzieło zyskiwało na wartości, bo też pamiętajmy, wspomniał Pan tutaj oczywiście o Biblii Gutenberga. No jest to pewnego rodzaju bestseller, który dodatkowo jest jakby pierwszą wydaną w ogóle książką kiedykolwiek, więc to w pewien sposób zrozumiałe jest, że zyskiwała na wartości. Natomiast czy określona pozycja, którą właśnie kupimy z, jako książkę artystyczną, czy to nie jest po prostu za mało, żeby zyskiwało? Jak Pan to widzi właśnie jako, jako znawca tematu?
Jest to słuszne pytanie. Porównam na przykład do malarstwa. No, już ktoś raz pejzaż namalował, nawet być może podobny park, ale jest inny artysta, który też to maluje i jeszcze jest inny artysta, który też pejzaż maluje i w sumie to są odrębne dzieła sztuki i nie da się wysycić tego. Z książką artystyczną jest podobnie. Na przykład wydaliśmy książkę Wesele Wyspiańskiego. Ona była z ilustracjami Andrzeja Wajdy, z jego notatnikiem reżyserskim i on część egzemplarzy podpisywał osobiście. Czyli są to książki z autografami, które mają dodatkowy walor taki kolekcjonerski, bo to już są rzeczywiście rzeczy, które są w ogóle zbierane na świecie, książki z autografami. A teraz książka jeszcze artystyczna, która jest wydrukowana na szlachetnym papierze i oprawiona unikatowo, na przykład w skórę, no to ma zwielokrotnioną tą wartość. I mamy właśnie książki, tak samo jak wydaliśmy trylogię Sienkiewicza, Henryka Sienkiewicza, no nasze takie najważniejsze dzieło narodowe i tam podpisali się w tej książce artyści, reżyserzy, odtwórcy Ogniem i Mieczem. I tylko podpisów było na czterdziestu dziewięciu egzemplarzach, także tylko na świecie jest czterdzieści dziewięć takich książek podpisanych przez tych wszystkich artystów, którzy brali udział w ekranizacji Ogniem i Mieczem.
Także to jest to taki do, dodatkowy element autografy, grafiki numerowane, oczywiście wykonywane autorskie ilustracje, nie jakieś kopie z jakichś tam dziewiętnastowiecznych książek, bo, bo tak często się wydaje teraz książki, żeby jak najszybciej i najprościej. I to są wszystko rzeczy, które są artystyczne, które mają walor artystyczny i to powoduje, że to są dzieła sztuki.
Mhm. A proszę powiedzieć, bo część osób może, zwłaszcza tych, którzy może nie są zbyt, jakby to powiedzieć, biegli w kwestiach arkanów sztuki, zastanawiają się nad inwestowaniem, może właśnie tutaj w alternatywny sposób inwestowania, myślą na przykład w kategoriach, a być może na przykład inwestowanie w alkohol jest jakimś rozwiązaniem, na przykład kupić butelkę whisky na tak zwane wieczne przetrzymanie i wraz z upływem lat, jeżeli oczywiście tylko jest ona oryginalna, ma na to jakby potwierdzenie, to ona będzie zyskiwała na wartości. I czy ta, takie osoby, które są, moż, można te osoby w jakiś sposób przekonać do inwestowania w książki artystyczne, czy to jest kwestia zupełnie jakby tutaj gustu danej osoby i nie mamy, nie jesteśmy w stanie tutaj operować takimi kategoriami typu co łatwiej wyważyć?
Na pewno jest to kwestia gustu, kwestia um, przekonań kulturowych, artystycznych, bo, ale oni sami mogą się przekonać, jeżeli kupią tą butelkę whisky i ona rzeczywiście przetrzyma rok, dwa, a nie zostanie wypita, bo przyjdą znajomi i w końcu jednak ona wyląduje na stole, no nie da się pokusie odeprzeć i po tej butelce zostanie tylko sama pusta butelka. Więc takie inwestowanie, tak samo jak modne było takie inwestowanie w wina. Nie można było kupić butelki albo, albo, albo obstalować sobie beczkę wina, która jest w winiarni, nawet nie, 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 nie mieć u siebie w domu. I tak samo, tylko nasi klienci mówią tak, no ja to mogę przekazać dzieciom. A teraz tak, jak można przekazać dzieciom alkohol? No to tutaj mówię, ustawa o wychowaniu w trzeźwości może, może mieć coś do powiedzenia. No nie wiem, z alkoholem jest tak, że jak nie zostanie wypity, to nie ma też gwarancji, że nabierze wartości, chociaż jest to prawdopodobne.
Czy innymi słowy dochodzi tutaj jeszcze kwestia pewnej edukacji, można powiedzieć, bo o ile oczywiście wybór, czy chcemy inwestować w alkohol, czy nie, to jest, tak jak Pan powiedział, to jest kwestia, kwestia gustu, jakby naszej decyzji. Natomiast z faktu tego, że tą butelkę przekażemy dalej kolejnym pokoleniom, jakby z tego wiele też może wiele może z tego po prostu nie wyniknąć. Natomiast już jakby wiedza zawarta w danej książce, no to już może edukować, uczyć, no i też oczywiście cieszyć jeszcze wiele pokoleń po nas.
Z inwestowaniem to jest tak jak z grą, no jak z hazardem, bo nawet jeżeli inwestujemy, kupujemy jakieś aukcje, akcje kupujemy, czy inwestujemy w spółki, to też nigdy nie wiadomo, e, czy to będzie dobry biznes, czy to będzie zły biznes. No teraz jak mamy tą pandemię, to raczej nie wygląda to różowo, żeby to były dobre inwestycje, bo nigdy tego nie można przewidzieć. Tak samo w sztukę, no. Trudno przewidzieć, który artysta, które dzieło, która książka zyska szybciej na wartości, która wolniej. Trudno przewidzieć. Natomiast książka ma tę przewagę, że oprócz tego, że może cieszyć, że jest pięknym przedmiotem estetycznym, to jeszcze ona może nas radować swoją zawartością. My możemy ją czytać, my możemy czytać ją bliskim, rodzinie, dzieciom, my możemy ją przekazać, tę książkę, ona nadal może być czytana, a jeszcze cieszyć tym, że jest piękna.
Mhm. A wspomniał, wspomniał Pan o pandemii koronawirusa. Proszę powiedzieć, czy zauważył Pan, że obecnie jakby mniej, czy też może więcej osób jest zainwestowana, zainteresowana właśnie kupnem książek artystycznych? Jakie są Pańskie spostrzeżenia co do obecnej sytuacji?
No, kwiecień był taki cichy, powiem, taki trochę, tak jakby ludzie wstrzymywali oddech, żeby, żeby zorientować się, na ile im powietrza starczy. Natomiast myśmy nie przestali pracować, cały czas pracujemy. Okazało się, że są zamówienia i być może z tego powodu właśnie, że ta izolacja spowodowała, że ludzie mają ograniczone kontakty ze światem, a książkę można wziąć i czytać sobie ją w izolacji w każdej w ogóle możliwej sytuacji. Także zauważyliśmy tu takie nawet lekkie zwiększenie zainteresowania książkami, co nas bardzo cieszy.
Mhm. A i przechodząc na kwestie cenowe, wspominał Pan oczywiście na samym początku, jakie mogą być wartości poszczególnych. Natomiast jeżeli byś, chcielibyśmy zakupić dację u Pana w wydawnictwie artystycznym, jakiego to rzędu są kwoty? Jakiś przykład jakby mógł Pan podać.
Na przykład jedna z takich pięknych i fajnych książek, taka najstarsza książka kucharska, Compendium Ferculorum, która jest wydrukowana na ręcznie czerpanym papierze, jest ręcznie oprawiona w skórę, typograficznie drukowana i ona kosztuje trzy tysiące osiemset dziewięćdziesiąt złotych.
Więc to jest taka cena uśredniona. Są książki po dwa i pół tysiąca złotych oczywiście, no ale są książki, które są droższe, tak jak trylogia, no to już one kosztują powyżej dziesięciu tysięcy złotych, bo to rzeczywiście jest książka duża, która waży kilka kilogramów i którą trzeba, no kilka tygodni my ją przygotowujemy, biorąc wszystkie elementy, bo jeszcze malowane są brzegi przez artystów, no i to tak trwa, że kilka tygodni taką książkę się oprawia. To są książki, które kosztują już powyżej dziesięciu tysięcy i jest jeszcze jedna taka dość kultowa książka. To są pamiętniki Adama i Ewy, Marka Twaina, jednego z najsłynniejszych autorów, niezwykle dowcipnych. I ta książka jest w formie obrazu. trzydzieści pięć egzemplarzy jest umieszczonych w, w ramie obrazu i wygląda jak obraz i tylko właściciel wie, jak ją z tego obrazu wyjąć i ją cieszyć się, ją czytać i to zawsze wzbudza ogromne zdumienie, jak przychodzą znajomi, o jaki ładny obraz sobie kupiłeś. A ten ktoś podchodzi, myk, myk, wyciąga tam książkę i jest wielki, wielkie rzeczywiście zaskoczenie. I ta książka zresztą ma dziewięć międzynarodowych nagród. O, to też jest element, który może przeważyć, że te książki mają dużo międzynarodowych nagród, czyli coś, co może być takim dowodem społecznej słuszności, że są to nagrodzone książki, kupowane przez innych, zamawiane, bo myśmy mieli wśród klientów oprócz władz państwowych, to mieliśmy takie firmy jak Apple, Hewlett Packard, H S B C, Citibank, no różne takie firmy znane, więc to też jakby e, mówi, że to jednak się cieszy zainteresowaniem, skoro takie znane urzędy kupują. I książka Obraz Marka Twaina, jak wspomniałem, ma dziewięć międzynarodowych nagród i nawet jest jeszcze w formie opatentowanej, jest to taki wzór użytkowy, ona kosztuje tylko dwadzieścia pięć tysięcy złotych. Na razie, ale ona już kosztuje pięć razy tyle, co kosztowała na początku.
Mhm. Czyli dwadzieścia pięć tysięcy złotych za jedną sztukę, za jedną książkę. Obraz właściwie, książkę obraz.
Za jedną książkę w formie obraz, książka, obraz, ona na pewno będzie kosztowała no, dwa, trzy razy więcej w ciągu najdłuższych, najbliższych dwóch, trzech lat, bo tak przewidujemy zwyżkę cen tej książki.
A na czym państwo, na czym państwo opierają swoje prognozy?
No to mamy, z, patrzymy w przeszłość. Myśmy zaczęli ją, zaczęli ją sprzedawać za około pięć tysięcy, a potem sprzedawaliśmy już za siedemnaście, ona się sprzedawała, teraz jest cena dwadzieścia pięć, a zostało tylko cztery egzemplarze. Więc, więc jak one w ogóle zostaną sprzedane, no to już nie ma żadnego wznowienia, nie ma dodruku, nie ma nic, tylko tyle jest tych książek na świecie i nigdy nie będzie więcej. I ludzie, którzy kupili te książki, wiedzą, że tak oprawiona ta książka jest jedna na świecie i oni są jej posiadaczem.
Czyli ta wyjątkowość przyciąga, przyciąga inwestorów, przy, przyciąga też pasjonatów sztuki.
Jest przyjemnie inwestować w coś, co jest piękne, co nas też w jakiś sposób prestiżowe, co jest. No bo mi się wydaje, że jest fajnie się pochwalić jakąś piękną, e, pięknym dziełem sztuki, e, niż powiedzieć, że o, popatrz, mam tu aukc-, akcję no, jakiegoś tam przedsiębiorstwa, które tam wytwarza gwoździe czy coś. Nic nie ujmując, bo one są potrzebne, tylko że to nie daje takiego powodu już do dumy, chociaż może być ekonomicznie bardziej uzasadnione. No ale czy jest tak prestiżowe? Trudno mi powiedzieć.
Rozumiem. Bardzo panu dziękuję za poświęcony czas. Rozmawiałem z panem Edwardem Ley z wydawnictwa artystycznego Kurtiak i Ley. Rozmawialiśmy oczywiście o książkach artystycznych, o inwestowaniu w nie i oczywiście też o walorze edukacyjnym, który również jest niezwykle ważny, kiedy chcemy przekazywać coś kolejnym pokoleniom. Bardzo panu raz jeszcze dziękuję za rozmowę.
Dziękuję za rozmowę i chciałem zaprosić też do Galerii Książki Kolekcjonerskiej, która jest w Warszawie. Prawdopodobnie to jest jedyna z niewielu na świecie, które są. Na Marszałkowskiej zapraszam, Galeria Książki Kolekcjonerskiej. Tam można będzie zobaczyć, dotknąć, a nawet powąchać, bo niektóre książki są pachnące.
Dziękuję raz jeszcze.
Dziękuję.